I could always be the one you wanna call when it's cold outside. I will always be the one that's right here.
Odkąd Maja wróciła do Polski, Witek ma ciągle z nią problemy. Jego córka nie zamierza iść do szkoły. Mężczyzna jest bezradny, ponieważ nie wie, co ma zrobić, aby skłonić ją do pójścia do szkoły. Aneta przypadkowo dowiaduje się o problemach zięcia i postanawia mu pomóc. Jednak nie ma zbytnio pomysłu, jak skłonić nastolatkę do nauki. Wkrótce matka Kasi wpada na genialny pomysł. Przedstawia go Witkowi, a jej pomysł polega na tym, aby zatrudnić Maję na etat w Hebanie, dokładnie na recepcji, i przynajmniej mogłaby pomóc Rafałowi w obowiązkach. Moim zdaniem taka lekcja życia przyda się Mai. Przynajmniej będzie wiedzieć, ile trzeba się narobić na przysłowiową kromkę chleba. A teraz pewnie myśli, że hajs leci z nieba, bo umówmy się, jest rozpieszczona jak bezpański bicz. Myślisz, że Maja będzie chciała iść do pracy?
So let me in, in my heart before.